Najważniejsze informacje. Rama z najwyższej klasy aluminium ALUXX S L R sprawia, że ten superlekki i zwinny dwadzieścia dziewięć R gwarantuje zawodnikom X C prędkość i wydajność. Z amortyzatorem o skoku sto milimetrów. Oto wyścigowy wspinacz o szybkim przyspieszeniu. Specjalna geometria dwadzieścia dziewięć R zapewnia doskonałą równowagę między stabilnością a zwrotnością w każdym terenie X C. Piasty w standardzie Boost oferują dodatkowy prześwit na opony i sztywność kół, a nowe koła systemowe Gianta z oponami bezdętkowymi zapewniają płynną, bardziej skuteczną jazdę ze zmniejszonym ryzykiem przebić. Rama, aluminium ALUXX S L R, oś przelotowa dwanaście na sto czterdzieści osiem milimetrów, max. Rozmiar tarczy korbowodu trzydzieści sześć T, max. Rozmiar opony dwadzieścia dziewięć na dwa przecinek cztery widelec, Giant Crest trzydzieści cztery R L, sto milimetrów, piętnaście na sto dziesięć, manetka blokady tylny amortyzator, N A kierownica, Giant Connect, X C, siedemset czterdzieści na trzydzieści jeden przecinek osiem milimetrów, aluminium chwyty, Giant Soleo wspornik kierownicy, Giant Contact, trzydzieści jeden przecinek osiem milimetrów, aluminium wspornik siodła, Giant Connect, trzydzieści przecinek dziewięć milimetrów, aluminium siodło, Giant Sport pedały, N A manetki, Shimano Deore M sześć tysięcy sto, jeden na dwanaście przerzutka przednia, N A przerzutka tylna, Shimano Deore M sześć tysięcy sto hamulce, Shimano B R M T dwieście, hydrauliczne, tarcze Shimano R T, dziesięć tysięcy sto osiemdziesiąt milimetrów sto sześćdziesiąt milimetrów dźwignie hamulca, Shimano B R M T dwieście jeden kaseta wolnobieg, Shimano Deore, dwunastorzędowa, dziesięć do pięćdziesiąt jeden łańcuch, K M C X dwanaście mechanizm korbowy, Praxis Cadet, trzydzieści T środek suportu, Praxis, Press Fit obręcze, Giant X C T dwadzieścia dziewięć, Etto, dwadzieścia pięć sześćset dwadzieścia dwa, tubeless rady, aluminium piasty, Shimano M T czterysta dziesięć B, łożyska maszynowe, oś przelotowa piętnaście na sto dziesięć milimetrów, Centerlock Shimano M T czterysta dziesięć B, łożyska maszynowe, oś przelotowa dwanaście na sto czterdzieści osiem milimetrów, Centerlock szprychy, Sapim Leader, dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem opony, Maxxis, Recon Race dwadzieścia dziewięć na dwa kropka dwadzieścia pięć, zwijana, tubeless rady, E X O, tubeless dodatki, zestaw bezdętkowy, uszczelniacz dwa na sześćdziesiąt mililitrów, klucz do zaworu. Instrukcja, waga orientacyjna, dwanaście i jedna dziesiąta kilograma, rozmiar M.